Witajcie moi drodzy, Kaczma z tej strony Geek Factor i witam was w kolejnym odcinku, gdzie będziemy robili podsumowanie miesiąca. Tym razem oczywiście mówimy o maju 2023 roku. Podsumowanie, czyli patrzymy, co się najlepiej sprzedawało w sklepie aleplanszówki.pl i o czym informacji najczęściej wyszukiwaliście na portalu planszeo.pl, czyli nasi dwaj partnerzy, z którymi bardzo lubimy współpracować, których bardzo serdecznie polecamy. Zacznijmy od Planszeo. Bardzo fajny portal, na którym możecie porównać sobie ceny różnych gier, ale też poczytać różne ciekawe informacje, zobaczyć, jaki jest kalendarz premier, kiedy coś mniej więcej wychodzi. Bardzo fajna, bardzo zaangażowana ekipa tam pracuje, bardzo ich lubię i bardzo ich serdecznie polecam. No i teraz zobaczmy, co w maju wyszukiwaliście wy, drodzy użytkownicy Planszeo, znaczy co użytkownicy, jeżeli wy jeszcze nie jesteście użytkownikami, to jeżeli ta część z wy, do której mówię, która to jeszcze nie jest użytkownikiem Planszeo, bądźcie użytkownikiem Planszeo, co tam najczęściej było wyszukiwane? Na miejscu 10 Zaginiona Wyspa Arnak, która jest już chyba któryś miesiąc z rzędu. Gratuluję. Moja ukochana gra, bardzo mnie to cieszy. Wyprawa do Eldorado, Mokradła i Smoki. Nowy dodatek do bardzo popularnej gry Wyprawa do Eldorado. Bardzo gorąco polecam. I Mokradła i Smoki, no nie grałem w to, niestety już dodatki nie gram do tej gry, ale generalnie samą grę jak najbardziej polecam ciągle. Na miejscu 8 Duna Imperium. No była Zaginiona Wyspa Arnak, musi być Duna Imperium. To jest niesamowite. To są dwie gry. Trochę mnie martwi, że nigdy w tych zestawieniach nie pojawia się Wieczna Zima, o której też którą wiele osób porównywało do tych dwóch, bo to też był deck builder z worker placementem niby. No ale jednak no nic się tak nie wybiło jak Duna Imperium i Zaginiona Wyspa Arnak. Na miejscu 7 Northgard Niezbadane Ziemie. No proszę, a jednak ten specyficzny marketing, o którym mówił chociażby Przemek w ostatnich dramkach na Kości Piony i Bastiony, coś tam działa. Age of Steam edycja Deluxe. Wydaje portal, klasyk taki, do którego portal czasami się tak cofnie po różne klasyki typu no Jezus, <laughs> Food Chain Magnate i teraz właśnie Age of Steam. No i najwyraźniej dobrze, bo ludzie są tego tytułu ciekawi. Na miejscu 5 Wiedźmin Stary Świat. Jezu, jeszcze nie grałem. Już mam to pudło, a jeszcze nie grałem. Ja to muszę zmienić. Czy w ten weekend mi się uda? Kuźwa, chyba nie. Ja to muszę jakoś coś muszę z tym zrobić. Woodcraft. Nowy na miejscu 4. Nowy od portalu, nowy Wladimir Suchy. Bardzo fajny, bardzo gorąco polecam. Jeżeli chcecie wiedzieć, co myślę, to zachęcam do obejrzenia mojej recenzji na kanale. Jest to bardzo sprytny, bardzo sympatyczny i chyba mój drugi ulubiony Suchy ze wszystkich jego gier, w które grałem, a grałem w dosyć sporo jego gier, więc naprawdę bardzo gorąco polecam się temu przyjrzeć. Ale jeszcze bardziej Wam polecam się przyjrzeć grze, która jest na miejscu 3, czyli Ziemia. Ziemia jest doskonałym tableau builderem karcianym, od groma kart, budujemy sobie silniczek, jest to po prostu Tak elegancka, tak prosta, ale tak szybka gra, która daje tyle satysfakcji, tyle fajnie, tak sympatycznie drapie was po muszczku, że to po prostu aż miło patrzeć. Więc bardzo mnie to cieszy i bardzo gorąco ziemię polecam. Na miejscu drugim klasyk, który powrócił teraz w dodruku, Scythe. Tytuł, który mi się nigdy nie znudzi, którego się nigdy nie pozbędzie. Ja będę miał, nie wiem, jak będę miał 10 gier w swojej kolekcji, musi tam być Scythe. Tak coś czuję. Chociaż nie wiem, jakbym tak zaczął patrzeć, to może bym zmienił zdanie? Czy bym znalazł innych 10? Patrzę na gry, które mam na półce. Nie, myślę, że Scythe by tam był. I na miejscu pierwszym trochę zaskoczenie, bo Wilki. Myślałem, nie wiem, miałem poczucie, że trochę to przechodzi bez echa, natomiast moja recenzja będzie w środę, słuchajcie. Jeżeli oglądacie to, kiedy ja publikuję, czyli w niedzielę 11 czerwca, to w środę zobaczycie materiał na temat gry Wilki. Ogólnie już teraz wam mówię, że polecam, mi się naprawdę gra spodobała. I byłem ciekawy, że, ale ja nie wiem, może ja mam mylne wrażenie, ale miałem wrażenie, że powinno tej grze być nieco więcej, bo to taki dosyć głośny tytuł, mówiło się o tym, jak to było na Essen, taki dosyć ładny, no Naturo, teraz dużo gier o naturze się pojawia, więc myślę, że Wilki zasługiwały na to, żeby mówić o nich jeszcze więcej. No ale dobra, to były wyszukiwania. A teraz porozmawiamy o tym, co się najlepiej sprzedawało w Ale Planszówkach. Ale Planszówki, mój ulubiony sklep, są z Geek Factor od początku. Bez Geek Factor nie ma Ale Planszówek. <laughs> Bez Ale Planszówek nie ma Geek Factor, taka jest prawda. I tradycyjnie przedstawię Wam, które tytuły się najlepiej sprzedawały w maju i teraz mówimy o dodatkach, mówimy o podstawkach. Nie mówimy o liczbie sprzedanych egzemplarzy, tylko po prostu, w sensie, najczęściej właśnie mówimy o liczbie, nie mówimy o kwotach, tak? Ale nie podam Wam konkretnych liczb, po prostu powiem według tego kryterium, jakie gry sprzedawały się najlepiej. No i teraz zaczynam od dodatków. Na miejscu trzecim Kroniki Zamku Avel, nowe opowieści. Lokalny patriotyzm każe mi się z tego bardzo cieszyć, pomimo tego, że w Avel nie grałem od dawna i w dodatki nie grałem żadne. Po prostu cieszy mnie, że to polska gra, polskiego autora, tutaj z wydawnictwa z Gdańska, odniosła sukces, podoba się, bo ogólnie wyprawa Kroniki Zamku Avel świetna gra, naprawdę bardzo polecam całym rodzinom i cieszy mnie, że ciągle jest popularna. Na miejscu drugim Palec Boży, Kwiat Wiśni. W sumie to samo mógłbym praktycznie wszystko powiedzieć, co powiedziałem przed chwilą o Kronikach Zamku Avel, to mógłbym to samo powiedzieć o Palcu Bożym, z tym wyjątkiem, że to nie jest wydawnictwo z Trójmiasta i że nie, i o tej przerwie od czasu, kiedy grałem, bo grałem stosunkowo niedawno nawet w Palec Boży. Odwiedził nas chrześniak Basi, 18-letni ze swoją dziewczyną, którzy i sobie zagraliśmy w kilka gier i między innymi Palec Boży i chyba się przy Palcu Bożym wszyscy bawili najlepiej. True story. Więc cieszy mnie, że kolejny dodatek również się dobrze sprzedaje. I w pierwszym miejscu, chyba z tej listy, którą mówiłem wam przed chwilą, czyli najczęściej wyszukiwanych tytułów na Planszeo, tak, to był jedyny dodatek, który tam się pojawił, czyli Wyprawa do Eldorado, Mokradła i Smoki. Gratulujemy, to jest bardzo, bardzo dobry tytuł dla naszej księgarni.
Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o podstawki, przeważnie mówię 5 miejsc, tym razem powiem 7. Dlaczego? Bo weszło troszkę promocji, wyprzedaży, tytuły się nie sprzedają, no zalegają, czasami ludzie chcą to wyprzedać, więc żeby się tego pozbyć, ale to wrzucają to na wyprzedaże. Taki jest bardzo często powód, dlaczego ludzie coś wrzucają na wyprzedaże, oczywiście są też inne, ale taki bym powiedział jest najczęstszy. Na miejscu siódmym Skytear Horde Deluxe edycja polska. No i to właśnie jest na promocji. Nie wiem dokładnie na jakiej, w sumie mogę zobaczyć, jak dużą promocję zrobili. Mi ten tytuł przeszedł, że tak powiem, kompletnie obok, że nie wciągnął mnie, nie zainteresował mnie. Skytear edycja polska. Wow, poszło. Promocją dodatki, gdzie jest podstawka jakaś? Pokaż. O, tutaj Skytear edycja polska. A, no to już chyba tej... No nie, no bo to jest taka standardowa promocja, bym powiedział tego, ale planszówek, więc wątpię, żeby to było to. No ale... No niestety. Znaczy w sensie niestety, no ja słyszałem, nie kojarzę za dużo o tej grze nawet, więc nie wiem, proszę uzupełnijcie w komentarzu, czy to dobra gra, czy zasługuje na to, żeby schodzić dopiero na wyprzedażach, czy nie. Na miejscu szóstym Brian Boru. Od portalu nowa gra z tego samego chyba oryginalnego wydawnictwa, dobrze kojarzę, co The King is Dead. Jest bardzo ciekawa, bardzo ładna, ciekawa oprawa graficzna. No niestety Brian Boru był poza moim obszarem zainteresowania, więc nie będzie materiału o nim na kanale i też nie jestem w stanie za dużo o nim powiedzieć. Natomiast no, trochę tam o nim przy okazji premiery słyszałem. Ktoś tu zaczął coś chyba grillować za oknem. Na miejscu piątym Potwory w Tokio, mroczna edycja. Coś, co ja powtórzę, byłem przekonany, że to jest żart prima aprilisowy, bo nie wiem, nie wydawało mi się to potrzebne, żeby robić mroczną, dojrzałą edycję gry Potwory w Tokio. No ale najwyraźniej się myliłem, bo ktoś stwierdził, że czemu nie? I się dobrze sprzedaje, chociaż nie jakoś super, bo raptem miejsce piąte, no ale zawsze. Na miejscu czwartym ponownie Ziemia. To samo, co mówiłem wcześniej, bardzo dobra gra, bardzo gorąco polecam. Na miejscu trzecim promocja, Nowy Wspaniały Świat. To jest gra od Fox Games. Bardzo sympatyczna, bardzo ciekawa, ale no miała chyba jakoś tak, ona się pojawiła w okresie pandemii i miała jakąś taką, i w okresie pandemii nowe gry nie robiły aż takiego szumu jak klasyki, typu wiecie, Wsiąść do pociągu, Katan, te tytuły się podobno zaczęły zarąbiście sprzedawać podczas pandemii, ale no nie taki właśnie, nie nowe tytuły. A no więc to w takim okresie wyszło, że no niestety no nie mogło być, że miało trudny start, no i po prostu no najwyraźniej dlatego gdzieś tam mnie zaskoczyła. To jest, a niestety tych tytułów jest tyle, że coraz częściej chyba obserwujemy sytuację, gdzie jeżeli coś nie zaskoczy na dzień dobry w momencie premiery, to potem jest już kłopot, nie? Żeby to się przebiło. No, taka niestety brutalna rzeczywistość. Na miejscu drugim Pandemic, Gorąca Strefa Europa. Promocja. Nie grałem, nie wypowiadam się, ale tak, no pandemików jest tyle, że no, logiczne, że niektóre tytuły w końcu będą lądowały na wyprzedażach. I na miejscu pierwszym Scythe. <laughs> Na pierwszym miejscu Scythe. Najlepiej sprzedający się tytuł. Pojawił się dodruk, wskoczył na pierwsze miejsce. Ta gra już ma ładnych parę lat za sobą, ładnych kilka dodruków za sobą. Jak tylko się pojawił najnowszy dodruk, ta gra wskakuje na pierwsze miejsce. Co wam to mówi? To jest hit, to jest definicja jak dla mnie hitu, to jest kuźwa klasyk i ja się bardzo cieszę, bo to jest doskonała gra. Tyle, moi drodzy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dziękuję Planszówkom, dziękuję Planszeo za udostępnienie mi tych materiałów. Bardzo gorąco zapraszam was zarówno do sklepu, jak i na portal Planszeo. Jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć, piszcie w komentarzach. Ja się bardzo chętnie do tego ustosunkuję. Tradycyjnie pytajcie się, co was zaskoczyło, że było, co was zaskoczyło, że nie było i odpowiem na to, jak tylko będę mógł. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.